Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam na kolejną pięćdziesiątą ósmą tygodniówkę. A w dzisiejszym odcinku fala banów z dwudziestego siódmego czerwca, hotfix z dwudziestego piątego czerwca, prezentacja Diablo trzy na konsole, edycje kolekcjonerskie na konsole oraz zmiany w bonusowym wyposażeniu preordera Diablo trzy. Jeśli zamieniliście dobrą zabawę z Diablo trzy po prostu na prymitywny sposób na zarobek, sięgając po boty, haki czy różne inne cheaty, to w istocie możecie całkiem sporo zyskać, ale niestety możecie też dosyć dużo stracić. Blizzard nie toleruje bowiem stosowania takich programów i prędzej czy później konta, na których stosowane są boty, będą zbanowane. I tak też stało się kilka dni temu, kiedy battle kropka net zaatakowała kolejna fala banów. Blizzard wykorzystał tę okazję do przypomnienia swojego stanowiska i przekazania ostrzeżenia dla wszystkich graczy stosujących jakiekolwiek haki. Już od dłuższego czasu Blizzard nieco zaniedbał kwestię hotfixów. No cóż, najwyraźniej producenci uznali, że nie są one po prostu potrzebne. Ale tym razem w odezwie na wyraźny sygnał graczy projektanci gry wydali dwudziestego piątego czerwca niewielkie uaktualnienie, które uniemożliwiło potworom w pierwszym akcie wejście do Tristram przez wschodnie wrota. Być może kojarzycie przypadki, kiedy gracze przyprowadzali potwory do miasta, zabijając każdego gracza, który zalogował się do gry, co było szczególnie irytujące w hardkorowym trybie rozgrywki. Od dwudziestego piątego czerwca problem ten nie będzie jednak występował. Wiem, wiem, ileż można w kółko oglądać filmy o tej samej grze. Ale być może tym razem warto zwrócić uwagę na ten kilkunastominutowy filmik, w którym Josh Mosqueira prezentuje konsolowej gawiedzi na targach E trzy wszystkie nowe funkcje w wersji Diablo trzy na PlayStation. Warto rzucić okiem na filmik chociażby dlatego, że streszczono w nim wszystkie najważniejsze zmiany, które zobaczymy w konsolowej wersji gry. Wydawać by się mogło, że każda gra Blizzarda musi być wydana w dwóch wersjach. Standardowej, zawierającej jedynie płytę z grą oraz kolekcjonerskiej, wzbogaconej o różnego rodzaju, przeważnie bezużyteczne gadżety. W przypadku wersji konsolowej Diablo trzy tak się jednak nie stanie. Blizzard zapowiedział bowiem, że nie uświadczymy osobnych edycji kolekcjonerskich na PlayStation trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt, a wszystkie dodatki, jakie mogą otrzymać gracze, dołączone będą do preordera standardowej wersji gry.
Temat dodatkowego wyposażenia, jakie otrzymają gracze, którzy zakupią preorder Diablo trzy na konsolę, budził sporo kontrowersji już od pierwszego dnia. Blizzard wysłuchał zatem narzekań i lamentów graczy i wprowadził w pięciu elementach wyposażenia niewielkie zmiany. I tak, wymagany poziom doświadczenia do założenia przedmiotów Infernal Helm, The Hero's Journey, Drake's Amulet oraz Leah's Ring został zmniejszony do pierwszego, a Leoric's Gauntlets do trzydziestego. I to wszystko w dzisiejszej pięćdziesiątej ósmej tygodniówce. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień. I chyba nie muszę nikomu przypominać, że już od kilku dni mamy nasze upragnione wakacje.
No ile? No jak nic nie zostało, to znaczy, że co mamy? Wakacje! Znowu są wakacje! Na pewno mam rację. Wakacje znowu są. Wakacje! Znowu są wakacje! Na pewno mam rację. Wakacje znowu są. Jeszcze.